Witam na naszej, no ja myślę, uroczystości, bo tak bym to nazwała, przekazania darowizny szczególnej, darowizny wielkiego serca i darowizny, która jest czymś więcej niż darem serca, czymś, co można powiedzieć nadzieją, wyrozumiałością, bądź też chęcią niesienia pomocy innym, mianowicie sprzętu medycznego w postaci kardiomonitora i dwóch pomp infuzyjnych do podawania leków na oddział hematologii i onkologii dziecięcej naszego szpitala.
Prosimy o nieprzynoszenie kwiatów, że chcielibyśmy podarować coś szpitalowi, który umożliwił nam te trzy wspaniałe lata z życia Zosi. I dlatego zwróciła się do tych wszystkich uczestników pogrzebu, jeżeli mogą, żeby dali złożyć donację, która będzie wykorzystana w ten sposób, że sprzęt kupimy taki, jaki jest potrzebny temu oddziałowi, który kiedyś Zosi właśnie pomógł. I proszę sobie wyobrazić, zebraliśmy w sumie ponad 13 tysięcy dolarów.
A to w Polsce kosztuje ponad 40 tysięcy.
Tak, tak jest.
Ten sprzęt złotych, ponad 40 tysięcy złotych.
Tak, tak, to jest... Tak.
Tak.
Także i światło reflektorów i błyski kamer nie oddadzą tego, co naprawdę jest w naszych sercach, ale one pomogą poinformować naszych przyjaciół i znajomych daleko, daleko stąd, właśnie w Kalifornii, którzy tak ofiarnie i chętnie składali się na zakup tego sprzętu i dzięki właśnie tym kamerom będą widzieli, że właśnie stało się to, o czym marzyliśmy.